Dziś chcę Ci powiedzieć trochę o tym, co to jest wahanie, jaką ma dla nas informację i o tym, jak podejmować decyzje w zgodzie ze sobą. Zapraszam.
Cześć, z tej strony Sławka Turowicz. Witam Cię serdecznie w moim podcaście. Po ludzku dzielę się w nim własnymi refleksjami na temat tego, jak może być przyjemniej i łatwiej w życiu. Spotkajmy się w środku. Zapraszam.
Wahadełko. Wahadełko to dzisiejszy odcinek, który, którym e, zastanawiałam się w ogóle, czy ja chcę dzisiaj nagrywać i, i, i co by to miało być, bo jest czas przedświąteczny, adwentowy. Z jednej strony zależy mi na tym, żeby to był czas, w którym jestem po prostu też obecna w rodzinie, ale też przy samej sobie. I grudzień jest szczególnym momentem, w którym, jak wiemy, on jest emocjonalnie czasami trudny, ten grudzień, bo, bo odpalają się nam różne marzenia, oczekiwania, nadzieje związane z atmosferą um, świąteczną, której spodziewamy się, której marzymy, do której tęsknimy. On jest fizycznie trudny, bo um, oprócz tego, że staramy się, aby, no w moim domu tak jest, że my również ten adwent przechodzimy w jakiś taki sposób świąteczny, więc już budowanie tego, żeby, żeby był jakiś nastrój w domu, czyli jakieś, no chociażby dekoracje, czy mm, jak wspominałam o tych właśnie karteczkach adwentowych, no to to też mm, takie drobnostki są, które jednak składają się na tą codzienność, plus dodatkowo wiadomo, że zakupy związane z, z prezentami, pakowanie tych prezentów, czasami rozczarowania, że przyszło nie to, że trzeba odesłać, czasami taka logistyka związana z, z tym, jak zadbać o to, żeby ten dzień mm, zmieścił możliwie jak najwięcej mnie w tym dniu. Mm.
ale też żebym była dla moich bliskich obecna. Hmm. Kolejna kwestia, no to y, dekorowanie, y, przygotowywanie, sprawdzanie tego, co już mamy, porządki świąteczne, y, planowanie menu. Y, też y, różne takie dodatkowe zajęcia związane z tym, że z kimś, z kim nie będziemy spędzać świąt wigilijnych, Wigilii, świąt Bożego Narodzenia, ale z kim mamy ochotę spotkać się, jak to wszystko tak ułożyć, żeby to, to było słu...żące dla, dla każdego, a nie wyczerpujące, a nie z poczucia obowiązku, tylko jak, jak zrobić z tego, żeby było jak najbardziej lekko. Dodatkowo dochodzą jeszcze takie zajęcia związane ze szkołą, no bo tam też nasze dzieci w tej przestrzeni chcemy, żeby czuły się dobrze, jest wiele jakichś konkursów świątecznych. Jeszcze teraz wypadły u mojej córki urodzinki, na które została zaproszona. Dużo takich różnych, niespodziewanych też czasami akcji, które się gdzieś, gdzieś dzieją. I ja w tym wszystkim pomyślałam sobie, kurde, ten tydzień jest tak mocny, tak dużo mam zaplanowane, na tak wielu kwestiach mi zależy. Zapisałam się na nowe warsztaty, czegoś zrezygnowałam, ale tak bardzo świadomie. I e, chcę się spotkać z bardzo mi bliskimi osobami. I, i wiem, że moje dzieci też będą miały wielką frajdę, bo pójdą sobie ozdabiać pierniki w ramach naszych tutaj wspólnotowych, kościelnych działań. A jeszcze ten odcinek. No i tak było, czy ja go nagram? I to wahanie gdzieś tam mi towarzyszyło w zasadzie od wczoraj, bo nie wiedziałam, jak się ten dzień potoczy, też yy, dzisiaj, ten dzisiejszy. Stąd też mój wczorajszy post na moim prywatnym yy, fejsiku, <laughs> czyli yy, ten, w którym, yy, w którym piszę, że każdy wybór jest dokonaniem.
On obudził we mnie coś takiego o wahaniu. O wahaniu i od razu to słowo, kiedy o nim myślę, nakierowało mnie też na mój sposób przeżywania Adwentu, czyli ja robię teraz taki, taki kurs z aplikacją Pogłębiarka, to jest katolicka aplikacja, ale naprawdę ten kurs uważam, że, że gdyby odciąć się od kwestii religijnych, to jest bardzo fajnym narzędziem do wglądu w siebie. On angażuje ciało poprzez ruch intuicyjny, który, którego ćwiczenia tam są propagowane, ale też jest rozmowa na temat neurobiologii i tego, w jaki sposób kształtują się w nas nawyki. E, więc e, ja akurat na, z tego kursu korzystam i, i, i czerpię naprawdę sporo. No i właśnie w zeszłym tygodniu było trochę takich, takiego wahania się w ciele i to, i to jakoś mnie e, zaprowadziło dzisiaj do takiego odcinka, co mi daje wahanie. Mm. Co mi daje wahanie, kiedy się waham? O czym mi to mówi? Z pewnością mówi mi o tym, że są jakieś takie dwie przynajmniej części, które mają odmienne spojrzenie na to, co byłoby dla mnie lub dla kogoś, czy ogólnie właściwe, dobre. Mm. Mówią o jakimś trudzie związanym właśnie z wyborem. Co jeszcze daje nam wahanie? Wahanie daje nam możliwość pozostania w status quo. Co jeszcze daje mi wahanie? Wahanie daje mi możliwość mm, pozostawania w roli dziecka. Mm, nie, przy, nie przyjmowania odpowiedzialności za coś. I I chciałam się podzielić moim, ale to jest tylko moje, mój sposób na, znaczy tylko, być może ktoś też go ma, tylko w sensie takim, że nie chcę, żebyś to zrozumiała, że to jest takie coś, co ja y, zalecam robić każdemu, bo absolutnie tego nie zalecam, tylko raczej chciałabym zachęcić Cię do tego, żebyś sobie zerknęła y, tak sama ze sobą, żebyś sobie posprawdzała, y, co i, i kiedy i jak robić, kiedy masz sytuację, tak jak właśnie kiedy się wahasz, żeby to dla ciebie było służące, żebyś mogła przyjrzeć się temu, jak, jaka jest, jak, co, co będzie tobie sprzyjało w tym, żeby, żeby z tego wahania, żeby to wahanie obejrzeć i zobaczyć, o czym ono dla ciebie jest. I tak jak przyglądałam się właśnie temu, że waham się, czy dzisiaj w ogóle nagrywać ten odcinek, mm, pojawiła się okazja dobra do tego, żeby to zrobić, bo akurat tak się ułożyła rzeczywistość, że jest na to przestrzeń i nie będzie to z żadnym obciążeniem dla mnie, e, obciążeniem emocjonalnym ani fizycznym, to, to właśnie, właśnie go nagrywam. Ale chciałam Ci powiedzieć, e, co się mi sprawdza. I to jest metoda wahadełka. Ale nie mam na myśli tego, że biorę tutaj wahadełko yy, i, i wykonuję jakiś test kinezjologiczny, chociaż nie sądzę, żeby... Ja, ja po prostu nie, nie umiem w kinezjologię, o tak powiem. Ja nie umiem w kinezjologię tego typu, więc nie zajmowałabym się tym samodzielnie. Natomiast jeżeli znasz jakiegoś kinezjologa, czemu nie? Natomiast co mi pomaga? Przede wszystkim właśnie to, to, to co powiedziałam troszkę wcześniej, czyli takie oglądanie, jakbym miała zadać sobie pytanie, czemu służy to, że się teraz waham? Czy, komu to służy? Nie? Cze, czego dzięki temu nie robię albo czego dzięki temu nie czuję? Czego nie czuję dzięki temu, że nie dokonuję wyboru? Drugą rzeczą, która pomaga mi, kiedy się waham i mam trudność w podejmowaniu decyzji, to jest wyobrażenie sobie, jak będę się czuła, jeżeli te, te decyzje to są takie, że mam do wyboru albo zjeść kiełbasę, albo zjeść y, parówkę. <laughs> Matko, ale podałam przykład.
No dobra, to już pójdzie w świat, nie chce mi się tego zmieniać. No to wtedy, no to wtedy wiesz, no, no to jest albo, albo, nie? Tutaj yy, przy, przypuśćmy, <laughs> przypuśćmy, ale nie no, przykład, jednak, jednak nie, jednak to nie jest dobry. Dobra, ale bardziej i tak, yy, czy iść na imprezę, czy zostać w domu? No nie da się pójść na imprezę i zostać w domu. Czyli, że to jest o jakiejś takiej rezygnacji, że jeżeli coś wybieram, no to siłą rzeczy nie wybieram tej drugiej, yy, tak, to wtedy, jeżeli naprawdę mm, zobaczę sobie, jak będę się czuła, jeśli wybiorę pójść na imprezę, a jeśli wybiorę pozostanie w domu, też łatwiej mi to zrobić, ale nie zawsze. Nie zawsze jest to takie oczywiste. I co jeszcze mi pomaga? Ja akurat, ym, mój profil w Human Design, może nie tyle profil, tylko mój typ Human Design i moje centrum zarządzania, podejmowania decyzji, to jest, um, nie, nie chcę pomylić, ale generalnie chodzi o to, że ja po prostu wystarczy, że zadam sobie pytanie i jeżeli mi przychodzi taka odpowiedź z brzucha, z trzewi, że tak, to to jest służące, a jeśli przychodzi mi, że nie, no to to jest niesłużące, więc znając to, no bardzo mi prosto jest takie decyzje podejmować, ale czasami naprawdę zbyt dużo jest myśli, ja się nie jestem w stanie oderwać jakby o, od nich. Moment. I wtedy, hmm, i wtedy robię coś takiego, jakbym rzucała monetą. To mogę zrobić bardzo, fizy- bardzo fizycznie i bardzo często. Wtedy, jeśli rzucam tą monetą, wychodzi mi powiedzmy A, orzełek, B, reszka. I ja zdecyduję się, już pozostańmy przy tej imprezie. Wypada mi, że powinnam zostać w domu, że lepiej, żebym została w domu. To jeżeli ja czuję ulgę wtedy, to tak. A jeżeli ja czuję mm, opór, niezgodę, to właśnie robię odwrotnie. <laughs> I brzmi to może zagmatwanie, ale naprawdę jak sobie zdałam sprawę, że mi to służy, to po prostu zaczęłam to wykonywać. Mm.
Nie pamiętam, szczerze mówiąc, kiedy ostatni raz z czegoś takiego skorzystałam, bo jakby jakoś ostatnio jestem w sobie bardziej, bardziej sobie ufam. Łatwiej mi podejmować decyzje, bo jestem bardziej uważna na siebie. Ale na pewno chyba jeszcze, kurczę, to chyba jeszcze było w tym roku, nie wiem, jakaś albo wiosna, albo lato, albo późna wiosna, albo wczesne lato. Była taka sytuacja właśnie i tak się mi trudno było zdecydować na coś i, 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 i ta moneta mi wtedy tak fajnie pomogła. No i bardzo jestem ciekawa, bo wiesz, ja nie chcę, żeby to zabrzmiało, że teraz wszyscy powinni rzucać monetą i, i, i tak w oparciu o to, czy jest ulga, czy, czy jest opór, podejmować decyzję, bo ja jestem zdania, że nie ma nigdy jednej dobrej metody, która każdemu będzie służyła. Ja bardziej zachęcam Cię do takiego eksplorowania, do eksplorowania, co Tobie może służyć. I jeszcze w kontekście wahadełka też chciałam powiedzieć, że, że podejmowanie decyzji, że im bardziej jesteśmy z sobą skontaktowani i znamy swoje potrzeby, tym jest łatwiejsze. I naprawdę też warto sprawdzać, co się wydarza, kiedy mówimy, kiedy ja tak mam, że, że mówię o czymś, że coś się będzie działo, to czasami ja nawet zanim dochodzi do mnie, jaka będzie emocja, to dochodzi do mnie, czy ja, ja mówiąc o czymś mam spięcie czy rozluźnienie w ciele. I to też jest ważną, ważną informacją. Tak. I to chyba, i to chyba tyle. Nie będę nic tutaj więcej już dodawać Ci. Mm. No tak. Więc myślę sobie, że jeżeli ten świąteczny czas, tak jak u mnie, jest dla Ciebie jakimś takim czasem napięcia i czasami chciałabyś mieć jakąś większą lekkość i, i, i mieć taką, takie poczucie, że, że Ty też jesteś ważna w tym czasie, to, to fajnie byłoby, bardzo bym się ucieszyła, gdybyś po prostu sprawdzała sobie, czy możesz decydować, zacząć decydować w tych momentach, kiedy się nad czymś wahasz, tak żeby to było jak najbardziej z Tobą zgodne. Serdecznie Cię pozdrawiam. Pa, pa.